Dzień dobry, Jacek Hoga. Ten, to jest materiał, który równie dobrze mógłby być właściwie na kanale fundacji, a nie na tym moim tutaj małym kanaliku, ale za dużo jest gadanych materiałów na, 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 na kanale fundacji, stąd też to ląduje tutaj, zwłaszcza że tylko pośrednio jest związane z celami statutowymi. Jak e, bardzo dużo czasu poświęciliśmy jako fundacja e, wykazywaniu naszym zdaniem merytorycznym i liczbowym, że pobór jest niezbędny, bardzo wielu ludzi się oburzało, że nie wiem, chce, żebyśmy za obce interesy walczyli, zabijali Rosjan, którzy są Bogu ducha winni. No na, na wojnie tak jest właśnie, że jak ktoś jest moim wrogiem w przeciwnej armii, to jak jest tchórzem, łajdakiem, to najprawdopodobniej nie jest tak niebezpieczny jak porządny, uczciwy żołnierz z drugiej strony, który gdyby nie wojna, to mógłby mi rękę podać i, i był, byłby być może moim bliskim znajomym albo przyjacielem. No na tym polegają wojny. Ale oprócz tego zarzutu, że tam byśmy służyli tam masonom, nie wiadomo komu jeszcze, były też zarzuty, że no, posłowie, senatorowie swoich dzieci nie wyślą, co niestety w trzeciej Rzeczpospolitej rzeczywiście między innymi ze względu na zlikwidowanie poboru, ale też na kryzys. Trzecia R P to jest awaria w historii Polski. To nie jest nic, z czego byśmy mieli być dumni, a to, że jakaś zamożność wzrosła w stosunku do P R L u, to raz. Poziom porównawczy jest dosyć niski. Dwa, stało się to pomimo elit trzeciej R P i pomimo systemu prawnego i konstytucyjnego, a nie dzięki. No i takie zarzuty są, że to mi się bardzo podobało, bo jeśli będę promował monarchię, to usłyszę, że to by było, że biedni ludzie muszą walczyć, a królowie tam by z tego tylko zyskiwali. Ale jeśli wykazuję potrzebę poboru i wykazuję potrzebę tego, żeby służyli członkowie elit, ich rodzin, to dostałem kilkanaście takich komentarzy, jak nie więcej, że jak była monarchia, to król walczył osobiście. Synowie królewscy to nawet do dzisiaj walczą, nawet w takiej zepsutej monarchii jak Wielka Brytania. W Afganistanie jeden z synów był następcy tronu. No tak. <laughs> No tak, proszę Państwa. Właściwie na tym bym mógł skończyć materiał. Ludzie, którzy walczą, czy nie rozumieją tego, że mamy obowiązek obrony ojczyzny i że ojczyzna jest wspólnym dobrem, wykazują mi, że jest wspólnym dobrem i przywódcy powinni walczyć również za nasze wspólne dobro, a do tego wykazują mi, że przywództwo powinno być hierarchiczne i patriarchalne. No tak, właśnie tak. I ten moment, jeżeli z tego zrozumiemy, że zamiast sprytnego zarzutu erystycznego, bo jako taki to raczej było używane, dojdziemy do momentu tej refleksji, Że rzeczywiście coś jest na rzeczy. Że ci królowie nieraz ginęli na wojnach. Osobiście walczyli. Co więcej, taki Sobieski na przykład pod drugim Chocimiem to wbrew swojej woli był od szarży powstrzymywany przez swoich przybocznych, po to właśnie, żeby przeżył, no bo miał dowodzić całą bitwą. W związku z czym nie trzeba było zachęcać elit. Zresztą Jakub Sobieski potem już za Augusta Sasa w ostatniej kampanii przeciwko Turkom też się wykazywał osobistą odwagą i świetnym dowodzeniem, pomimo że z królewicza stał się zwykłym magnatem. W związku z czym no, zachęcam do takiej refleksji i, i do tego, żeby te erystyczne argumenty przestały być erystyczne, żebyśmy zaczęli je rozważać. Bo innym takim argumentem erystycznym, który nieraz słyszałem i po którym ludzie się zawieszali, jak odpowie- przyznawałem im rację, to było: jak pan nie chce, żeby były pozwolenia na broń, to co? Może jeszcze, żeby ludzie bez prawa jazdy jeździli? No tak. No właśnie tak. W Egipcie prawa jazdy obowiązują od początku dwudziestego pierwszego wieku. Egipt ma ciut większe metropolie, dwie co najmniej, ciut większe od jakiegokolwiek miasta polskiego. I tam ludzie jeździli bez prawa jazdy. I tam nie było strasznie dużo więcej wypadków niż u nas. I mógłbym podawać jeszcze ten przykład, który podawałem z Belgią i Holandią. Może ktoś słyszał, może nie, to, to niech sobie poszuka, że w jednym kraju dwadzieścia lat później wprowadzono prawo jazdy niż w drugim. Na początku przy lataniu samolotami nie było licencji pilota. I jakoś ludzie latali. O, było więcej wypadków. No tak, bo technologia raczkowała. Ale to, że nie latamy dzisiaj powszechnie samolotami na poziomie krajowym, to nie jest wynik tego, że technologia jest droga, tylko ograniczenie administracyjne. W związku z czym, wracając do tej patriarchatu i tego, że rzeczywiście naturalnym odruchem ludzi jest, że żeby słyszeć rozkaz za mną, a nie naprzód, to może zacznijmy rozważać, dlaczego nie działa Wojsko Polskie. Może dlatego, że system hierarchiczny jest, ma przestrzelone kolano, bo nad nim, nad tym systemem hierarchicznym nagle wyląduje egalitarnie jakiś lekarz, psycholog, psychiatra albo niestety magister historii, co strasznie mnie boli prywatnie i osobiście, który z głupoty albo złych intencji niszczy tą armię i niszczy hierarchię, chociażby zaburzając porządek płacowy w tak prosty sposób, że wielu szeregowych nie chce być kapralami, bo wzrost pieniędzy jest pomijalny, a wzrost obowiązków nie. W związku z czym wielu szeregowych zawodowych nie chce być podoficerami. Jaka frajda z bycia oficerem, jeżeli odpowiedzialność za ludzi i sprzęt jest jeszcze większa, a y, zarobki już nie są aż tak większe. Y, jak y, na to wszystko patrzeć? Ano właśnie tak, żeby patrzeć na historię, tak? Żeby nie bierzmy przykładów tylko równoległych, jak jest w Czechach, że tam nie ma poboru, albo że a monarchie, które kojarzy, to właściwie są demokracje. Tylko spójrzmy na to, co było trzy pokolenia temu, pięć pokoleń temu, dziesięć, piętnaście pokoleń temu. Jeżeli chcemy wyprowadzić do dobrej przyszłości naszą ojczyznę, to nie powinniśmy naśladować nawet nie tylko błędów, ale i pomysłów dobrych wszystkich wokół, bo będziemy w środku peletonu albo z tyłu. No bo chcemy naśladować wszystkich, to musimy patrzeć, jak im wychodzi i robić za nimi. A jak na razie patrzymy na to, co robi Zachód, i jak za panią matką robimy, <laughs> nawet jeśli widzimy, że u nich efekty są do bani. W związku z czym właśnie materiał z materiału o, o, o tym, że ludzie mi niechcący zaczęli promować, atakując mnie, promować monarchię, stał się materiałem o erystyce i materiałem o, o rozwadze, tak? O tym, żeby nie myśleć dniem dzisiejszym, tylko patrzeć trochę głębiej. Nie ma e, żadnej prywatnej firmy, która by działała prężnie, a nie byłaby hierarchiczna. Nie ma e, żadnej armii, która by nie, nie działała hierarchicznie. W ogóle, bo to na wojnie to już jest zero-jedynkowe, jest game set match pozamiatane. No i państwo, moi drodzy, dużo lepiej sobie radzą, jak są rządzone hierarchicznie i patriarchalnie. Czy nam się to podoba, czy nie. I nie mam tu na myśli jakichś mistrzów, którzy chcą wszystkie łakocie z bycia przywódcą, liderem, czy ojcem rodziny, czy mężem, bez żadnych obowiązków, bo to jest jakaś aberracja, to jest męski feminizm. Chodzi o to, że gdzie jest więcej obowiązków, tam też powinno być więcej przywilei, a więcej przywilei wiąże się właśnie z większą ilością obowiązków. Jak spojrzą Państwo na następców tronu w dziewiętnastym wieku, to bardzo wielu z nich nie miało lekkiego życia i chętnie by się zamieniło z jakimś hrabią czy księciem, bo ich życie nie było tak kolorowe. Nawet wybranie żony albo wychowanie własnych dzieci było im odbierane i to też już w szesnastym wieku tak się zdarzało, że, że po prostu y, jeśli król nie oddawał, to akurat w krajach protestanckich, na wychowanie e, jakiemuś mm, człowiekowi czy zespołowi własnych dzieci, to mu się oligarchia buntowała. E, patrz na przykład Anglia.
Albo patrz to, co się działo w Szwecji i dlaczego Zygmunt trzeci przestał być królem Szwecji de facto. W związku z czym tak, widząc awarię systemu współczesności, patrzmy na to, co działa dobrze. I nie bójmy się patrzeć w oderwaniu od bieżączki i od tego głównego peletonu państw, bo nigdy nie będziemy na czele peletonu, a co dopiero o prowadzeniu ucieczki tu mowa. No dopiero prowadzenie ucieczki od peletonu, który, którego dogania, nie wiem, rozpędzony buldożer, e, dopiero ucieczka może nam gwarantować, że nasza ojczyzna przetrwa, że nasza kultura przetrwa. Nie mówię już o państwie, mówię o narodowości, o pewnym cechach kultury polskiej, które ulegają zatraceniu, jak na przykład mówienie sobie pan i pani. E, coraz powszechniej podchodzą ludzie do, do, do nieznajomej sobie osoby, mówią: cześć, jak się masz, co u ciebie słychać? No, no nie. Zastaw, zastanówmy się, dlaczego kiedyś właśnie zamiast robić kalkę z języka anglosaskiego, angielskiego, zastanówmy się, dlaczego było e, pan, pani i dlaczego do szlachcic, do chłopa nie zwracał się per ty, tylko zwracał się per wy. Nie było tykania się nawzajem. Wy, Macieju, czy moglibyście? A nie, Maciek, idź tam. Tak? Macieju, czy moglibyście, tak? Wy. On. A nie ty. Pan, pani, a nie ty. Jak e, sumując ten, to Silva Rerum, e, patrzmy spoza pudełka, patrzmy na to, co działa i nie naśladujmy tego, co robią inni, bo będziemy jak lemingi. Taka w latach dziewięćdziesiątych gra była, że lemingi jak ten osioł szły, gdzie tam było najłatwiej, nawet jeśli w przepaść miały wylądować, to, to po prostu tam szły. I wydaje mi się, że dzisiaj wiele rodzin tak się zachowuje jak lemingi, że te smartfony daje dzieciom bez kontroli, internet do pokoju chłopcom nastoletnim. To jest po prostu jak e, życzenie braku potomstwa i tragedii w życiu syna. E, zero-jedynkowo praktycznie. E, rozważajmy, bo my odpowiadamy za życie naszych rodzin. W związku z czym warto rozważyć. I znowu, jeżeli w rodzinie hierarchia działa i patriarchat, i w wojsku działa, i w przedsiębiorstwach działa, to w państwie też działa. A jak nie, to mamy sytuację taką, jak mamy w Polsce dzisiaj, kiedy się kłócą o bzdury albo walczą o rzeczy nawet ważne, ale Trzeciorzędne w sytuacji, kiedy może nam się cała chałupa zawalić. Chałupa, mam na myśli państwo, tak? Gdzie już nikt, znaczy to też ma pewien ozdrowieńczy efekt, tak? Bo teraz nie tylko przedsiębiorcy są w Polsce krzywdzeni, nie tylko rodziny są krzywdzone. Teraz można być politykiem i, i być krzywdzonym, tak? I to, że system prawny jest wadliwy, chory, widzą już wszyscy, w związku z czym łatwiej jest mówić o, o leczeniu, no bo widzimy kryzys. Na tym zamknę. Dziękuję za cierpliwość. Do zobaczenia.